Witam Państwa w moim kolejnym programie Kurczak ala mezą. Dzisiaj na ciepło jemy oto kości. Kości oto, proszę Państwa, nokautujemy.
O kurwa.
<laughs> Mamy nokaut. Nasze kości, proszę Państwa, uległy samodegradacji, bo je umieściliśmy w occie. <laughs> Proszę Państwa, kości przemówiły do nas niesamowicie ludzkim głosem, trochę podobnym do szczekania, ale nikt się tu nie przejmuje. Oczywiście kości są, jakby to Państwu tak elegancko powiedzieć, kości są właśnie rzucone. O tak, o. Nasze kości trochę się poobijały, ale to nic, proszę Państwa, bo i tak będziemy je jeden dobijać w razie czego, gdyby zaczęły uciekać do stołu. Proszę Państwa, nasze kości uciekły do Reala. Podążajmy śladem kości. Pamiętajmy, proszę Państwa, że najważniejsze w naszym życiu jest zaprawa. I tak, i tak krążę i krążę i podziwiam. I proszę Państwa, co znalazłem? Na, na samym środku miasta, w samym środku miasta, no coś niesamowitego. Proszę Państwa, i oto spotykam. Oto są nasze kości. No to jest znowu skarata raz. <laughs> Proszę Państwa, jedziemy dalej z koksem. Kości podążają za mną. Zdążamy w kierunku, kierunku, w kierunku. Czekajcie, proszę Państwa. Ubierzmy, ubierzmy te, no. Ubierzmy, co mamy ubrać? Ubierzmy kaski. Proszę Państwa, idziemy do ludzi. Do parapetów.
O, prędzej.
Proszę Państwa, zmierzamy. <laughs> Coś niesamowitego. Ludzie się cieszą. A te, a te kości, co tutaj ja prowadzę ze sobą na smyczy. Na smyczy?
Pozdrawiam wszystkich robaków.
Na smyczy?
Hej, to śmieszne.
Na smyczy tutaj prowadzę.
Panoczku, wy no, no nie pozwalaj to, hej? No.
To to same. Mamy jakieś zakłócenia na linii. Łączymy się teraz z Zakopanym. Proszę Państwa, jesteśmy w centrum miasta. Coś niesamowitego się dzieje.
Tak, teraz to jego ulicę.
<laughs> Biegnij! Ehe. Witam Państwa po nas kolejny dzisiaj w naszym programie. Zmierzamy ku takiemu jednemu śmiesznemu miejscowi. Mie miejscowi, które się nazywa tak potocznie, to tak się wyraża potocznie.
Realia.
E, to tak się mówi kino, cinema, a tutaj u nas na, na wschodzie to się mówi multikino. Proszę Państwa, coś niesamowitego.
Patrzelnia.
Proszę popatrzeć tylko.
Dzieło.
A ty nie mnie z tym ryjem w kadry. Zwalniam cię. Proszę Państwa, oto tutaj w tym niesamowitym miejscu stworzyła mi się konkurencja. Co tu się dzieje na tym świecie?
Króle.
Hej, panocku, panocku. O, tutaj mamy... E,
Polonez o rejestracji C B Y osiem jeden J X.
to jest auto polskiego społeczeństwa. Coś niesamowitego. Mieści, mieści, mieści w nim się cała rodzina. I mamy tutaj oto zieloną stałkę.
Nie, nie nagrywaj tego.
Coś niesamowitego. Teleportowaliśmy się.
Tak, bo Dekiel zapomniał y, numera, numer konta naszego chodnika.
Tak.
Tak bywa. I z Reala wróciliśmy na uprzejmie.
Ale my się teleportujemy.
Aha, na górę chyba.
Kurwa. Wiedziałem, żeby te drzwi otworzyć. Teraz?
Drugi tam się, drugi to. Gratis jest.
<laughs> Było pytanie. O, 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 o. A to właśnie w tym momencie teleportujemy się do Reala. Teleportowaliśmy się, ale jaja.
Lepiej pedał.
<laughs>
Lepiej pedał.
Samo jedzie. On jedzie w moją stronę. On się zbliża. O nie, to się robi niebezpieczne. Aaaa! Jesteśmy w takim tajnym miejscu teraz. Trzeba być... Ale fajne.
Ta pościel? Masz tam poduszkę taką dorwać.
Ukłon.
Bass Hunter.
Hmm.
Na, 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 he, te, o.
O, Jimmy znalazł coś dla siebie w końcu. Ma swojego kolegę pod twarz. Pokażcie się razem.
Masz mój z uchem?
Nie wiem.
Droga na mezą. Rozmawiam z zakupami.
Nie. I tak oto tym <laughs> optymistycznym akcentem kończymy nasz krótki film. Rachunek proszę.